Just tell me everything.
Witamy Państwa serdecznie z tej strony procesy.exe. Dzisiaj znowu gramy w grę zatytułowaną wspaniałą nazwą Uliczny Wojownik, czyli w oryginale...
Street Fighter!
Właściwie nie w oryginale, bo w oryginale będzie oczywiście nie po angielsku. <laughs> Ha, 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 ha. W każdym razie gramy w Street Fightera 4 jeszcze raz, znowu, again. Jesteśmy zadowoleni z tego, że gramy, jesteśmy przygotowani, wytrenowani. Włożyliśmy niezwykłe pokłady cierpliwości, pieniędzy, przygotowania w to, żeby teraz te pojedynki były wyrównane. Każdy z nas wymasterował tą grę do końca. Każdy poświęcił lata, lata, mówię poważnie lata.
Aha.
Nieważne, że psie, kocie, mrówcze, owczane, ale poświęciliśmy lata.
Aż ci ping spadł, znaczy powiększył się, jak zacząłeś mówić. Więc tak, krótko mówiąc.
Przerywało mnie?
Nie, nie przerwało, ale twój ping wzrósł.
Okej.
Okej, więc już dodaliśmy sobie nazwy i awatary. Ja jestem Hero, on już Chefem. Ja mam kurczaka, on ma koniczynę, bo nic innego nie dostał.
To jest koniczyna, która poprowadzi mnie do zwycięstwa, bo pokazuje, że jestem szczęśliwym gościem i to jest szczęście. Chyba koniczyna, nie mam pojęcia.
If you ready, please ready.
Rodziłem się gotowy! Kogo by to wybrać? Myślę, że wybiorę Hondę.
Okej.
Tak. Wybieram Hondę. Lubię Hondę. A właściwie e-Hondę, bo to jest Honda internetowa.
To ja wezmę Sagata. Rozgrzewkę. Mam taką.
Spodziewam się wygranej z twojej strony. <laughs>
<laughs> Mam przepaskę na oku, jestem Pirate.
We are the pirates. Tak, nie znam słów. Ale czy słowa są ważne?
What? What? O, jest!
Nie, tylko nie super combo!
Jest! Złapałem, złapałem cię!
<laughs> Drogi GreenBlindzie, czemu mi to robisz i wykańczasz mnie tak szybko?
Nie wiem. Padłbym, bo dużo HP zadałem twoje ciosy.
Dopiero pierwsza nasza walka.
Dopiero.
Nie mogłeś dać mi trochę szans?
Daję przecież. Trenuję jedne ciosy.
Nie.
By wyjaśnić do końca, o co chodzi. Dzisiaj nie gram na padzie. Myślałem, że klawiatura będzie lepszym wyborem dla tych walk, gdyż zdecydowałem, że skoro GreenBlind gra na klawiaturze, to będę go obił na klawiaturze, gdyż urodziłem się z klawiaturą w dłoni.
Widać właśnie, jak się urodziłeś.
Ale w lewej jestem praworęczny.
<laughs>
Więc tak jakby wychowałem się na złą rękę. Jak widzicie, pierwszą walkę dzisiejszego wieczoru, poranka, nocy, kiedy będziecie to oglądać, wygrał GreenBlind.
Z kurczakiem w awatarze.
A nie ja. Oczywiście, jeśli pomyślicie sobie, że to ja wygrałem tą walkę, to nie mam nic przeciwko.
Po czemu nie?
A czemu nie?
Wciśnij ready, mistrzu.
Ja?
No ty.
Okej, skoro rozpocząłem postacią bardzo podobną do mnie, jeśli chodzi o aparycję. <laughs> Haha. Chodzi mi o aparycję kulki. Wybiorę równie podobną aparycyjnie postać.
Fuck.
Wybrałem Zangiefa. Jeśli pamiętacie dobrze.
O nie. O nie. Zongiew.
Zangief jest postacią, która owni. Tak, mój Zangief będzie czerwony.
Jako że grasz z Zangiefem, a z versus Zongiew nie umiem grać.
Pozwolisz mi... A ja nie potrafię Zangiefem grać oficjalnie.
Czemu nie ćwiczyłeś Zangiefa?
Wynik ostatniej walki...
Czemu są lagi?
Nie mam pojęcia. Nie, przegrałem tą walkę.
Nieźle.
Ej, czekaj, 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 stój, stój, nie uderzaj, czekaj. Czekaj, nie bój się, nie bój się, nic ci nie zrobię. Nie, nie, nie bój się, nie bój się.
Nie, ja się boję.
No mówię ci, że nic ci nie zrobię, nie bój się. No mówię ci, nie bój się, daj mi podejść tylko, to ja spróbuję, okej?
Nie.
No nie bój się, nie bój się.
Nie, nie podchodź nawet. Czyli HP zabrałeś.
No czemu mi nie pozwolisz podejść?
A czemu tak?
Patrz, Moonwalk. Wiedziałeś, że Zangief miał w rodzinie Michaela Jacksona?
Podobne nawet jest, patrz.
Patrz.
What is love? What?
Daj mi wygrać.
What? What the fuck?
Oczywiście nie da mi wygrać.
Nie! <laughs> Oh my god, reversal.
Byłeś tak blisko, byłem tak blisko!
Po co ładowałeś?
<laughs> Ładowałem specjal atak, który miał cię zniszczyć, twoją rodzinę i zniszczyć wszystkich w twojej okolicy.
Widać podziałało.
Zniszczyć twój internet. Jumper! Dostałem w czoło! W czoło! Czemu atakujesz mnie w czoło? Czemu mnie atakujesz? Czemu mi nie pozwolisz wygrać chociaż raz?
O, what the <laughs> What the fuck? O, to dodżuje. What the fuck, dodżujesz ataki. <laughs>
What the hell? Zaraz widzicie, że Zangief naprawdę pochodzi z rodziny Michaela Jacksona. Czekaj, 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 daj mi podejść na chwilę na siebie. Nie atakuj, proszę cię, naprawdę, pozwól mi.
Nie. Masz ultra.
Ale na sekundę.
Masz ultra, na 100% się nauczyłeś.
Nic, ale nie potrafię z niego korzystać. Naprawdę nie potrafię.
<laughs> Tak machasz. Wiedziałem. Nie ma.
A, byłem tak blisko wygrania. To nie fair, bo masz wszystkie postaci, a ja nikogo.
Jak to nikogo? Masz Viper.
No mam nikogo, ale Niko nie potrafi sobie radzić z walką.
A nikim nie potrafisz grać, miałeś na myśli?
No nie potrafię nikim grać. Jakby to powiedzieć, Niki nie jest zbyt dobrym użytkownikiem, postacią w Street Fighterze, bo nie ma jej w tej grze.
Oj tam, oj tam. Dawaj, szefie.
Mój stosunek. Ej! To było zbyt szybkie dla mnie. Okej, męskie postaci nie radzą sobie w moim świecie. Wybierę sobie damską postać, czyli C.Viper. C.Viper. C.Viper.
Jaki poziom?
Ten czarny, ten imprezowy. Disco. Nie ten, ten drugi.
Oj tam, trudno.
To nie jest imprezowy, to jest kolacyjny.
Jak to nie? No dobra, niech będzie. To zjemy kolację.
Czy ty zamierzasz nie dubbingować tej postaci teraz? Jestem kobietą i nie możesz mnie zabić. Nie możesz mnie tknąć, mam okulary, jestem kobietą, to są dwie zasady niebicia.
Masz spodnie tak, jakbyś miał jaja.
Czemu on robi skadoken? What?
Ten poziom nie był dobrym pomysłem.
Ma chyba ci ścina gra, co? Chyba ci ścina gra.
Co? Powiedzmy.
Bo ja mam pełne 60 FPS. Ale
Aha. Moja postać ścina, tak?
Nie. Spowalnia.
Dlatego nie potrafię cię chwycić. Nie, czemu nie potrafię grać? Czemu nie potrafię grać? Czemu nie potrafię zwyciężyć? Co ty robisz? Czemu ty podskakujesz? <gasps> Czemu zrobiłeś combo?
A czemu nie?
A czemu znasz te combo?
Nie wiem, bo jest łatwe.
Nauczyłeś się combo? Jeszcze gram, jeszcze mogę wygrać. Nic nie jest przesądzone. What are you doing, bitch?
Nie wiem. Wcisnąłem random przycisk, poleciałem do góry.
Powiem tak, w moim pokoju aktualnie jest ciemno, czarno. Mój monitor jest ogólnie czarny w kolorze, mój komputer jest czarny, jeśli chodzi o kolor i moja klawiatura jest czarna.
No to tak samo moja.
A zapomniałem, że w moim pokoju jest ciemno?
Ale co to ma do rzeczy?
Czemu mi to robisz? Czemu taki duży mężczyzna uderza taką małą kobietkę?
Pytanie czemu nie? Ups.
Why?
Okej.
Tak, tak, tak. Pobiłeś kobietę, jesteś z tego dumny, pobiłeś kobietę w okularach, to jeszcze gorzej.
Nie wiem, nie umiem grać Goukenem.
A ja nie umiem grać.
Go you can. Continue along your path, and you shall reach. You shall.
Dostałeś DEE, czyli D. Jeśli wiesz, o co mi chodzi, to była nasza trzecia walka.
Tak, to była nasza trzecia walka.
Wiesz, co to oznacza?
Czy teraz czwarta?
Że w czwartej wygram.
No powinieneś. Jeżeli chcesz zachować bieg historii. Musiałbym grać Guile'em, żebyś wygrał.
Nie mam pojęcia, jaką postać wybrać, żeby wygrać. Nie wygrałem, nie czekaj. Muszę wybrać postać, która poprowadzi mnie ku zwycięstwu. Czyżby był to pan o długich dłoniach, długich ramionach, długich rękach, długiej głowie?
Może.
A może... Ken! To jest Ken! Nie, czemu wybrałeś Ryu?
Czemu nie? Może na odwrót.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Zagramy na odwrót.
Ale brakuje jeszcze Shu. Shuna brakuje jeszcze.
No tam.
O, spadam, tam biegną. Z prawej strony Shun.
Umarłem, więc walczmy. Hu.
Nie mam pojęcia, co się dzieje. <laughs> Właśnie sobie oświetliłem telefonem klawiaturę.
Spa. Czemu? No chyba.
A to nie moja strona jest. <laughs> Ja myślałem, że to mój hadouken.
Hadouken!
Hadouken!
Ale zjebałem. Max Shoryuken masz mocniejszy. Na Ken.
Hatsune, hatsu, no patsu! Hatsu, no patsu!
Chciałem pierwszy to zrobić. Lol.
Okej, oficjalnie nie wychodzi mi ta walka.
Ryu ma trochę słabsze ataki moim zdaniem.
Co ty na taką...
Jakoś Kenem się fajniej gra.
Patrz, jaki ładny rower z tyłu, dobrze mi się kojarzy ten rower.
Mi też. Z GTA Sandra. Czemu używasz tego? To słabe.
Czemu nie? Okej, nie jestem... What the hell was that?
Pytanie czemu nie?
What are you doing to me?
Masz mało fajnie darzy życia.
Chyba nie wygram tej walki.
Nawet nie chciałem tego ataku wykonywać, tylko inne, ale...
Okej. Czemu nie wygrałem? Nie udało mi się podtrzymać tradycji i wygrać.
No cóż, bywa. Jestem Ryu.
Jak widzicie, dzisiaj 4 razy przegrałem tą walkę. Wiem, że lubicie oglądać, jak ktoś przegrywa, jak komuś nie wychodzi. <laughs> Ale mi naprawdę nie wychodzi.
Jakieś medale mam.
<laughs> Patrz, jakie masz ładne medale.
Mam dużo ładnych medali.
A ja mam medale.
Bo nie jesteś zągiew.
Myślę, że granie na klawiaturze też mi nie wychodzi.
No cóż.
Muszę znaleźć jakieś... A może jedną ręką będę grał na klawiaturze następnym razem, a drugą na padzie.
To będzie miało wtedy sens.
Albo podłączę tak, żebym mógł myszką grać.
<laughs> Kup se arcade'a.
Albo będziemy grać w dzień, żebym widział klawiaturę.
No ja nie... Po co ci widzieć klawiaturę?
No bo mi się ręka przesuwa.
A. Okej.
Albo sobie oznaczę te guziki i nakleję na nie jakieś naklejki specjalne wytłuszczające w górę.
Skoro tak mówisz. No myślę, że 4 walki starczą jako daily taki.
Czyli co, kończymy? 4 walki, najwyżej w następnym odcinku będzie 5, specjalnie żebym mógł wygrać, bo w następnym odcinku postaram się... A nie, w następnym odcinku postaram się jeszcze bardziej wygrać niż zwykle.
Tak, bo na ten razem to będzie grał w wannie, plus jeszcze na gitarze elektrycznej w Street Fightera.
Haha, tak, dokładnie. I teraz zamierzamy wam coś ogłosić, to, że Street Fighter będzie wychodził prawdopodobnie w środy. Środy, jeśli mówiąc środy, mamy na myśli, że gdzieś od godziny 0 do godziny 0 w środę. W ciągu 24 godzin powinien się gdzieś pojawiać.
Zgadza się?
Jeśli was to w ogóle interesuje.
Jak nie, to trudno.
Tak. Mój stosunek wygranych dzisiejszego dnia to 0%.
Moje 100%.
Łącznie wygranych 0, wygranych pod rząd również 0.
Czyli łącznie masz jedną wygraną, a ja 7.
Łącznie mam 0 wygranych.
Jedną, a ja 7. Mhm.
Aha, łącznie. A kto by to liczył? Ja na to nie patrzę. Oni też na to nie patrzą, nikt na to nie patrzy.
Tak.
Okej, w każdym razie to był Street Fighter
Rrr.
4. A to był Swajner z tej strony.
Z tej strony GreenBlind.
I my się teraz z Państwem ładnie żegnamy, jak w przedszkolu. Miałem się wyłączyć w tej chwili.
Do widzenia.
Do widzenia.
Alt F4.
I to tyle. Bye bye.
See you guys.
Kajajaj.